Słuchajcie, tak się zastanawiam, a widział ktoś w ogóle z was w internecie w ostatnich tygodniach starego Murańskiego? Bo ja wam o jednej rzeczy nie powiedziałem, a, a zaczynam łączyć fakty. Podczas tej naszej konfrontacji i zapowiedzi tej walki na High League sześć, wtedy gdy wyjechałem do niego z frontem, on się musiał sfajdać, bo strasznie zaczęło śmierdzieć w oktagonie. Wszyscy to czuli i normalnie ten smród wychodził z jego gaci. No powiedzmy sobie wprost, no zesrał się. I generalnie jakoś już tych buńczucznych zapowiedzi, co on ze mną zrobi, ja jakoś nie słyszę. A przecież taki był aktywny. Widział, widział ktoś z was go gdzieś w internecie, to powiedzcie mi, bo może ja czegoś nie wiem, może coś przeoczyłem. Nie no, bo to, że się sfajdał, to jest pewna sprawa, nie? Natomiast czy się już po prostu pozbierał? Bo dodać trzeba, że ta walka jest głównie dla was. Na tą walkę czeka de facto cała Polska, a ja zapowiedziałem, że go z tego internetu wyeliminuję. A może on już jest wyeliminowany po tym, jak się obsrał podczas naszego niedoszłego face to face w oktagonie. Tak jak mówię, może czegoś nie dostrzegam, natomiast ja go jakoś nie widzę. No, gdzieś się zaszył, gdzieś się schował, chyba że pojechał do klasztoru Shaolin. No, ale tam obsraj dupy chyba nie przyjmują, nie? Tak mi się wydaje. Trzymajcie się.